Filmy Tadeusza Konwickiego, a zrealizował ich w Polsce sześć, a tak naprawdę sześć i pół, licząc nowelę Matura, one nie są szacowną klasyką, nad którą się pochylamy z okazji rocznic, z okazji śmierci autora. One są wciąż żywe, zaskakująco żywe, w jakimś sensie niepolskie, mają wiele warstw, są jak książki Konwickiego i można do nich odnieść takie określenie, które, którym, które odnoszono, odnoszono do filmu francuskiej Nowej Fali, że kamera jest piórem. Kamera jest piórem Konwickiego. Począwszy od olśniewającego debiutu yy, Ostatniego dnia lata, pięćdziesiąty ósmy rok, Irena Laskowska, Jan Machulski na pustej plaży, mężczyzna i kobieta, oboje z przeszłością, historia właściwie zmarnowanej miłości, odtrąconego uczucia, yy, psychologiczna, liryczna, pełna niuansów, równocześnie gdzieś głęboko polska. Zaduszki, sześćdziesiąty drugi rok. Ten film ogląda się zupełnie jak Idę Pawlikowskiego. Właściwie mówi o czymś podobnym. Pokazuje jakby przekroczenie granic i też jest historia trzech miłości. Ewa Krzyżewska, Elżbieta Czyżewska, Beata Tyszkiewicz. Trzy niedostępne kobiety. Romans, nieudany romans Akowca i komunistki. A wszystko po to, aby przekroczyć jakieś polskie bariery. Salto to z kolei jest pamflet na, na nas i na siebie, na siebie samego, gdyż Cybulski gra kogoś podobnego do autora, do Konwickiego, który pokazuje się w takim autoironicznym zwierciadle. Jest to obraz Polski jako prowincjonalnego kraju, pełnego, który obchodzi, w którym obchodzi się wciąż jakieś rocznice, który wzajemnie siebie nienawidzi, do którego przybywa fałszywy Mesjasz, który mówi: jestem taki jak wy. Jak daleko stąd, jak blisko. Zadziwiający film, przez wielu badaczy uważany za najwybitniejszy, najśmielszy film Konwickiego. Takie jakby współczesne dziady, Polska P R L widziana z kosmosu, życie, własne życie, moje życie, czyli Tadeusza Konwickiego, ale życie kogoś, jego rówieśnika widziane z perspektywy śmierci. Umarli, których prosi się o przebaczenie, to wszystko mieści się w tym jakby widzianym świecie, widzianym z lotu ptaka. Dolina Issy to z kolei pierwsza adaptacja nie swojej literatury, próba jakby wyrównania rachunku, spłacenia długu wobec Miłosza.
I odnalezienie, połączenie światów, odnalezienie, odnalezienie w tej miłoszowskiej metafizycznej baśni swojej mitycznej doliny, Doliny Podwileńskiej Tadeusza Konwickiego. No i na koniec Lawa, osiemdziesiąty dziewiąty rok, Konwicki realizuje Dziady Mickiewicza na koniec całego cyklu, całego okresu niewoli, na powitanie wolności, na powitanie normalności. Niezwykła adaptacja Dziadów, bardzo mickiewiczowska, głęboko utożsamiająca się z Mickiewiczem, a równocześnie gdzieś podszyta pewną ironią, bo na koniec tego mesjanistycznego obrzędu aktorzy i reżyserzy, pracownicy filmu wychodzą z wytwórni, mieszają się w tłum uliczny, kłaniają się nam. Ten Mesjasz, ten czterdzieści cztery, to jest właściwie każdy z nas. Jesteśmy przechodniami, tak jak przechodniem był Konwicki.